Nazywam się Jerzy Mach i od roku 1960 jestem związany z Pałacem Młodzieży. Wchodziłem w ten czas do pierwszej klasy i mama mnie zapisała do sekcji akordeonu, do ówczesnego domu harcerza, gdzie znajdował się w parku. Było w ten czas tam 5 pracowni. Pracownia nauki gry na gitarze, na akordeonie, zajęcia taneczne i jakieś modelarskie. Po pewnym okresie przenieśliśmy się tu do budynku. Ja dalej chodziłem na sekcję do nauki gry na akordeonie. Potem zapisałem się już na gitarę i tak potem grałem w zespołach tu muzycznych i tak aż do matury. Po maturze, jak już poszedłem na studium nauczycielskie, ówczesny dyrektor Józef Skubaja zatrudnił mnie tutaj najpierw na pół etatu, a już od 1974 roku na cały etat. No i tak zostałem prawie do tej pory. Bardzo mile go wspominam, bo był bardzo serdeczny dla wszystkich pracowników, pomocny, a też i wymagający. A kładł naciski, przeważnie zatrudniał wychowanków Pałacu Młodzieży, czy to w dziale artystycznym, czy to w sporcie, czy w modelarstwie. Było bardzo dużo wychowanków właśnie placówki i na tym polegała właśnie ta rodzinna atmosfera. No pięknie było. Ja nie mówię, że teraz nie jest, no ale to się nie wróci już, jak to w piosence jest. Do placówki to też oprócz mnie to wszyscy moi trzej bracia chodzili i graliśmy tutaj w zespołach. Jeżeli chodzi o placówkę, to muszę powiedzieć, że dużo muzyków wyszło z placówki, nie tylko amatorów, bo to była placówka amatorska, szkoła muzyczna była taka, że uczyło się zawodu. Dużo nauczycieli jest, dużo muzyków zawodowych, którzy grają w zespołach rockowych nawet w Polsce takich znanych. Nie będę wymieniał, bo bym mógł zapomnieć o niektórych. Dużo muzyków za granicą też gra. Dużo też pokończyło studia muzyczne. W całym Tarnowie mam paru nauczycieli, uczniów, którzy są nauczycielami muzyki. Przedtem jako uczestnik tośmy tu wychodzili gdzieś o godzinie 11 w nocy. Portier nas wyrzucał, tak próby mieliśmy i tego. Mieliśmy występy za granicą, byliśmy zespołem, taki ludowy zespół zrobiliśmy, byliśmy we Francji, tam koncertowaliśmy, było pięknie. Ja przychodziłem tutaj z przyjemnością. Moja żona to mówiła, że to jest mój drugi dom, że więcej jestem w tym, no, w Pałacu Młodzieży jak w domu. No teraz już tak nie mówi, no.
W szczytowym okresie do placówki chodziło 4,5 tysiąca młodzieży. To tu nawet w soboty do godziny 7 wieczór były zajęcia. Dawniej było rocznie 200 akordeonistów. Ja mam tu nawet zdjęcie, jak był zespół akordeonistów, to 50 akordeonistów występowało, jeszcze była sekcja rytmiczna. Potem gitarzystów to było po 120, tyle grup było. Do tej pory spotykam się z uczestnikami, którzy chodzili tu do placówki i bardzo miło wspominamy to. Mam taki, co no, mówią, że chciałby, żeby te czasy się wróciły jeszcze. Muzyka to jest całe moje życie. No tak akurat mi tak zeszło. Chociaż co prawda ja chciałem być marynarzem, no. Ale tak wyszło.